Siemaneczko, witam Was. Dzisiaj na warsztacie gość Adi. Jak go kojarzycie, przyjechał mnie chłopak odwiedzić, pomóc mi tutaj w łupaniu sześćdziesiątki.
No troszeczkę.
Także skończyliśmy y, Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście. No i y, prujemy C trzysta sześćdziesiąt rzekomo po remoncie. Także zapraszam na materiał, pokażemy Wam, co tutaj się dzieje i życzę miłego oglądania. Siemaneczko. Dzisiaj na praktyki mam tutaj ucznia. Adi przyjechał. Chłopak. Kawał drogi. No, łupiemy tutaj tą sześćdziesiątkę, co rzekomo jest po remoncie. Ale to był taki remont, że no niestety trzeba na warsztat stanąć. Zaraz będziemy robić pomiar ciśnienia sprężania. Zobaczymy, co nam tutaj pokaże. No. Tak to wygląda. Ciąg dalszy nastąpi. Dobra, mamy tutaj rozebrane już część. Zdjęte są dekle. Zdjęte rurki, wtryski już powyciągane. Mamy tu już przyrząd, końcówkę przy, przymontowaną do ciśnienia sprężania, mierzenia. No ale co tu nam się ukazało? Ukazało nam się, zobaczcie. Konik poluzowany, tutaj śruba regulacyjna, całkowicie praktycznie prawie, ta nakrętka jest luźna, ona już wypadła z gwintu, a śruba regulacyjna jest całkowicie popuszczona. No i co? Zaraz tutaj przedreguluję. W ogóle tak, klawiatury są, wszystkie są zużyte, te tutaj, o, co luz mają, to, to zużyte. Ale to będziemy jeszcze weryfikować. Wkręcimy tutaj tą śrubę regulacyjną. Spróbujemy jakoś w miarę ustawić luz. Przytrzymaj tam kluczem.
No dobra, już.
O, jak pracuje na koniku, ile podnosi? O, można zobaczyć. To jest luz, to jest luz na osi klawiatury tutaj, ten o. No i weź wyreguluj luzy, nie?
Tak.
No, to... O, taki luz jest na osi, także klawiatury szmelc. Dobra. Zaraz tu sobie podjedziemy, przekręcimy silnikiem, poustawiamy wstępnie, zobaczymy, jakie są luzy zaworowe. No i będziemy...
Pokaż kanały dolotowe, co się dzieje.
No i na kanały dolotowe tu możemy spojrzeć. O, ten jest taki lekko, lekko już zapocony. Tam, ale zawór jest mokry. Grzybek. Tutaj jest w ogóle mokry cały ten tutaj dolot. Tutaj też. No i ten pierwszy też. Cały nagar wszędzie tam na grzybku i mokre doloty, nie? Dobra. Wstawiamy wstępnie zawory, patrzymy luzy i mierzymy ciśnienie sprężania.
Prawie w ogóle nie otwiera się zawór wydechowy na trzeciej, na trzeciej głowicy. Czuć tutaj pod nim mega ciężką pracę. Podejrzewam, że wałek rozrządu leży. Luźna klawiatura. Jakie on tu ciśnienie? Jak na zimnym to ciśnienie ma dobre, nie?
Normalnie jak stempel, co? Jak stempel.
Dobra, dobra, tak jak widzieliście, no silnik jest po remoncie, ale remontu nie było. On widział remont. Na trzeciej głowicy oczywiście zawór wydechowy się nie otwiera. Otwiera się tylko minimalnie, troszkę. Mniemam, że jest po prostu krzywka po śrubie regulacyjnej, która już jest wkręcona na maksa prawie w klawiaturę. Śmiem twierdzić, że jest zużyty wałek rozrządu. Dobra, łupiemy silnik. I tak głowicę trzeba zdjąć, i tak trzeba zdjąć. I, i trzeba odjechać tu z przodem z tym wszystkim, bo musimy tam dojść do... Tu trzeba te boczne dekle też zdjąć będzie, zobaczymy jak tam szklanki wyglądają. Wyjmiemy szklankę, będziemy wiedzieć. No, to tak, tak oto w skrócie, sześćdziesiątka po remoncie. No, rozłupaliśmy tu przód, yy, wyjechaliśmy tutaj już z głowicami, no i co nam się tutaj ukazuje? Yy, tuleje firmy Male, tak, widać tam znaczek, widać, wyostrzy, wyostrzy, jest widoczny.
Male.
A tutaj mamy tuleje, nie wiem, no name, jakiś S T D mają tu oznaczenie. I te dwie, te dwie są właśnie stare tuleje. No i są pojechane, tutaj widać, nie wiem jak wyostrzy mi, to są rysy niesamowite, pod paznokciem wyczuwalne. Tutaj nie, bo może to tak przyświeci. Te troszkę mniej, ale też już tutaj przyłapywać zaczynały na tłoku, nie? Także jedziemy dalej, chcemy wyciągnąć silnik, no bo trzeba go wyciągnąć, dlatego że tak, no musimy wałek rozrządu tu wyjąć, bo walnięty jest wałek rozrządu tutaj na wydechowym, trzecim cylindrze. No i ogólnie wał, zobaczyć tak dalej. Nie chce mi się pod nim leżeć i cudować tutaj z wyjmowaniem tulei poprzez wał, nawet jeśli on się okaże dobry, bo muszę i tak wyjąć cały silnik i całe koryto muszę wymyć, bo jest wszystko tutaj zajechane, o, wszystko jest, wszystko jest tutaj czarno usmolone w środku, ja tak nie będę robił. Muszę go wyciągnąć, wyjąć, powyjmować wszystko, spacz-, zobaczyć, co tam w środku jest na stole. No, mamy tutaj już wyjęty silniczek z siuntki, siuntki, tam docisk. No i co, oczywiście oleju opór, standard. No i tutaj remont był robiony. No i tak jak popatrzy się z bliska, no to jest widać pokrywa, bo tu powinien być odrzutnik, a jest pokrywa już z uszczelniaczem. No jak się popatrzy, to jest różnica między dołem. Na dole jest tutaj japa, szpara, a u góry jest na ciasno. I to nawet widać jak oddalę. To nie wiem, czy... O, to widać nawet, o. Widać teraz elegancko. Także i tu już puszczał, nie? Uszczelniacz. Bo on tutaj nie dociska, jest owal, nie? Bo jest przesunięty wał do góry. Jest źle ustawiona pokrywa, nie? Tak na pałę się zakłada i tak się jeździ, nie? I potem się dziwią, że uszczelniacz założony, a gorzej jak na odrzutniku. Dobra, rozbieramy to dalej. Mamy tutaj wał już na wierzchu. Garki mamy wyjęte. No i faktycznie tutaj jest wałek rozrządu. Wałka rozrządu to nie ma. Widzicie? Półokrągła jest krzywka. Nie wiem, czy tak będzie lepiej widać z tej strony. O, teraz widać taki oflis delikatny. O, trzymaj tak. Trzymaj tak.
No trzymaj.
O, patrzcie. Półokrągła krzywka jest. O. O, pięknie ją widać. Jeszcze wałek jest tu po bokach wybrany. O, z dwóch stron. Bo tu już obcierała ta. Tam jest dziura. Jakby to wam pokazać. Później pokażemy.
Mógłbym wał wyjąć, to był wtedy byłoby widać dobrze.
O, dziur, dziura jest z popychacza, ale to później pokażemy. Dobra. No, także
Będziemy dalej.
będziemy dalej wykręcać. Plan jest taki, żeby dzisiaj jeszcze wyjąć yy, tuleję. Dobra. Co my tutaj mamy?
Proszę bardzo. Wiertełko mamy całe. Zajechany ślimak. Tyle jest nagaru. Także zaślepki bezwzględnie. Ja wału nie zakładam, jak to zaślepek i wału nie wydmucham. Nie zajrzę. No i mamy ładnie poskładany już motor do sześćdziesiątki następnej. No, docisk nowy. No. Zestawy naprawcze. Także panewki, korby. No. Rozrząd. No, także silnik, wał został oryginał na pierwszy szlif. No, wałek rozrządu też nowy. Yy, głowice też nowe pójdą. Będzie ćwierkał ładnie. Wał pompy też nowy, łożyska nowe, wszystko nowe. Tam wałek sprężarki cały tutaj, nie? Tam mimośród. No. Powymieniane. Tłok nowy, pierścienie, cylinder jest przehonowany. No, bo to jest jeszcze cylinder oryginał. No, ale jest dobry. No i co? I będziemy nim wjeżdżać. Zaraz tu szpilki se wkręcę. I ten, i będziemy, będziemy nim wjeżdżać. Tutaj już w skrzynię, tam już wyczyszczone. No, także tak wyglądał silnik po remoncie przedtem, a teraz będzie po moim remoncie. No i zobaczymy, czy będzie różnica w tym, w pracy silnika i ogólnie. Czy będzie różnica w trwałości tego. Tak jak pamiętacie w tamtym filmie, to wałek rozrządu. Wałek rozrządu, tutaj mam wałek. Wałek mam tutaj, gdzie ta krzywka? O, tu jest krzywka z wałka rozrządu, jest podcięty. O, o. Tak wygląda krzywka. Ogólnie wał podjechany, nie? Także no. To tak wygląda. Tutaj mam, tutaj mam szklaneczkę, szklanki stare, o. Tak wygląda szklanka. No i tak był poskładany silnik. Konik był popuszczony. Regulacja zaworów była też. O, tutaj regulacja zaworów tutaj była popuszczona całkowicie, a to tylko po to, żeby się zawór nie otwierał. Otwierał się tylko zawór Wydechowy. I, i nie było tego słychać. Silnik po prostu chodził. Tak czuć było, że na jeden cylinder nie pracuje. E, po przeregulowaniu zaworów, po ustawieniu okazało się, że zaczął walić nam w kolektor ssący ostro. No, bo jak miał nie walić, skoro się nie otwierał zawór wydechowy, się nie otwierał w ogóle i tylko ssący się otwierał, nie? No i to tak wygląda, nie? Montujemy go teraz z powrotem. No. Mamy już wyczyszczone wszystko. Szpilki mamy nowe. Będziemy zakładać. O, szpilki mamy nowe. Wszystkie, także będziemy montować nowe szpilki. Nie ma to tamto. Nakrętki mam te. Nakrętki mam te z kołnierzem. O, kołnierzowe. Najlepsze są bez podkładek. Super są te nakrętki, dają radę, twarde. No i co? No i jak go zamontujemy, to go prysnę. Póki głowic nie mam, e, pomalujemy blok. No bo tutaj jak myłem go chemią i tak dalej, no to tutaj wszystko farba poschodziła. I on teraz taki brzydki jest. Poobdzierany. Mam już lakier, także zaraz pryśniemy. Ładnie zrobimy, żeby to miało ręce i nogi. No i co? Taki plan na dzisiaj, wrzucić go na skrzynię i plan na dzisiaj co? Założyć głowicę, uzbroić go, yy, zaciągnąć go olejem, <clears throat> głowicę, ustawić zawory, pompa wody, tutaj pouzbrajać to wszystko. No zobaczymy, no kolektory i ten, dojechać przodem. Taki jest plan na dzisiaj. Nie mam planu na dziś go odpalać. Mam plan na dziś go na razie tutaj tylko tak wstępnie poskładać. Pompa wtryskowa też już tam leży. Czeka na niego. Będziemy montować początek wtrysku, to wszystko będziemy ustawiać, odpowietrzać, filtry nowe. To co? Bierzemy się za robotę. W remoncie i trafił do mnie do remontu, także kolejny i pewnie nie ostatni silnik, który przyjeżdża do mnie do poprawki. Trzeba go od nowa rozbierać, zregenerować, powymieniać co trzeba. Tego co nie trzeba, to nie wymieniamy. Regenerujemy, ale coś co już nie trzyma wartości parametrów, to zamieniamy po prostu, bo tak trzeba. Także silniczek będzie ćwierkał. No, głowiczki już tutaj sobie szykujemy. Docierać będziemy zaworki. Tu sobie tylko podbielałem trochę gniazda. Tu sobie gniazda tylko podbieliłem. No i zaraz docierać będziemy.
Yy, zawory. No tutaj mam już przygotowane wszystko, uszczelki wrzucone. No. Ładnie naoliwione wszystko tego. No i będziemy przyłapywać głowicę i pomalutku, jak dotrzemy. No, no to tyle. Na razie tutaj z siuntki, reszta będzie później, bo ja teraz do szpitala będę szedł i będę, nie wiem, jak tam później będzie. Trzymajcie się tam, dużo zdrówka wam życzę, powodzonka. Wszystkiego dobrego, cześć. Piąteczka.